Z nami Roman Gergel, rozmawiamy po ostatnim treningu przed meczem z Arką Gdynia. Roman, nie mieliśmy okazji akurat tym razem porozmawiać po ostatnim meczu ligowym, więc może dwa słowa na temat sytuacji, po której strzeliłeś bramkę, no bo była to jednak sytuacja niecodzienna.
No tak, no, przeciwnik już nie miał co do stracenia, wyszedł z bramkarzem do naszej szesnastki, bo mieli cały fragment, nam się udało wybić piłkę, no i piłka doszła do bramkarza na połowę, no próbował zrobić na mnie zamach, no ja to wyczułem i udało się strzelić bramkę w doliczonym czasie z połowy, czyli bardzo się z tego cieszę, ale trzeba podziękować całemu zespołu, bo naprawdę ten mecz myślę, że my dobrze odbiegali, odpracowali i dlatego i taki wynik.
Jutro tego biegania i pracy też dużo będzie potrzeba, bo media ten jutrzejszy mecz opisują jako spotkanie hitowe i nie ma się co dziwić, bowiem oba zespoły póki co z kompletem punktów.
Tak jest, no przyjeżdża Arka, to też oni dobrze grają, strzelają dużo bramek, nie tracą punkty, mają 12 punktów, tak jak my, czyli na pewno to będzie ciekawy mecz i wierzę, że dla nas korzystny i dotrzymamy tą, albo utrzymamy tą pasję i zwyciężymy.
Liczysz na to, że jutro dalej utrzymasz tą świetną formę strzelecką i kolejna bramka padnie łupem, czy najważniejsze jest to, żeby któryś z kolegów trafił do siatki i żeby to dało 3 punkty?
Tak, no najważniejsze jest, żebyśmy zwyciężyli, bo wszyscy to chcą, no a to kto strzeli bramkę, to już nie jest takie ważne. Oczywiście jakby się udało, no byłbym szczęśliwy, no ale mówię, no strzelenie bramki teraz nie jest najważniejsze, ważne, żebyśmy dobrze zagrali i zwyciężyli.
Od początku tego sezonu, zwłaszcza w meczach ligowych, tworzycie z Michałem Orzechowskim taki ofensywny duet. Jesteście najbardziej wysuniętymi zawodnikami. Właśnie o tą współpracę z Michałem chciałem cię zapytać, bo tak, z twojej strony na pewno doświadczenie, duże ogranie. U niego taka, może nie młodzieńcza, fantazja młodzieżowca, bardzo dobre przyspieszenie i chyba jedyne, czego wam brakuje, żeby scalić ten duet, no to właśnie bramka po asyście kolegi, a te sytuacje już w poprzednich meczach były.
Tak, no myślę, że ta nasza współpraca wygląda dobrze i wierzę, że w tym będziemy kontynuować w następnych meczach. Co do tego, no wiadomo, no brakuje takich tych asyst albo między nami, no ale jak mówię, no ważne, że te zwycięstwa są i wierzę, że te asysty, czy już ja do Orzecha albo Orzech do mnie przyjdą. I kiedy w pierwszym meczu zaliczył asystę, czyli można powiedzieć, że ta współpraca była dobra, ale jak mówię, wierzę, że te następne asysty między nami albo bramki będą.